Witam serdecznie w mojej pracowni i dzisiaj chciałem zaprezentować obraz o wymiarach 50 na 50 i grubość 3D, tak jak lubię. O. I to jest taki jeszcze wiosenny, ale już ostrzejszy, więcej kolorów, faktura gruba, nakrapiana oczywiście lekko. Proszę spojrzeć w zbliżeniu. Zawsze można coś jeszcze <laughs> przemalować. Nigdy nie wiem, czy to już koniec, czy jeszcze coś właśnie z nim poprawić. Z pozdrowieniami dla zaglądających na moje profile. Dziękuję.